Jesteśmy sobie, zjeżdżamy na sankach i przyszliśmy nad morzem i jest super pięknie biało. O, szum fal. Pierwszy raz jesteśmy nad morzem, jak jest śnieg i wygląda super. Jesteśmy zadowoleni.
To jest plus taki, że jeszcze w środku nawet nie.
Hejo, dzisiaj chcę nagrać dla Was takiego luźnego vloga, także zaczynamy. Właśnie siedzę w aucie i Kuba odśnieża auto. Troszeczkę nas zasypało, ale i tak jest ok, bo ten śnieg topnieje, także nie ma zbytnio dużo do odśnieżania. Pogodę mamy taką, no, taką średnią. Ja oczywiście musiałam wskoczyć w inną kurtkę, dlatego że te klipy, które widzieliście wcześniej, nie mówiłam wam, byliśmy właśnie na zjeżdżaniu i miałam mini wypadek po tym zjeżdżaniu. Ale to może wam później opowiem, co się stało. Także tak, moje nowe paznokcie, takie złote, skróciłam sobie, zrobiłam sobie w migdałek. No i jedziemy na zakupy, takie też malutkie i wam później pokażę, co tam ciekawego kupiliśmy sobie. Dużo nie kupujemy, bo praktycznie wszystko mamy, aby takie jakby zakupy na bieżąco. I ja muszę sobie kupić jakąś bułkę, bo już jestem taka głodna, a zanim obiad będzie, to troszeczkę czasu minie. Dobra, to zapraszam do oglądania i widzimy się za chwilkę. No i za oknem mamy tak, na drogach nie ma śniegu, na drzewach praktycznie też nie. Także topi się śnieg, topi. Dobra, przychodzę wam pokazać zakupy, co tam kupiłam, już wróciliśmy, więc Tutaj mam siatkę, przychodzę Wam pokazać, co tam ciekawego kupiliśmy. I kupiłam sobie takie dwie roślinki. Były tanie, mam nadzieję, że mi wykwitną i że mi się nie popsują jak wszystkie inne. Daję sobie podejście kolejne, ale tak jak mówię, wzięłam takie tanie. Był taki ładny, wielki kwiat, taki wysoki i nas kusi, by go zabrać, ale stwierdziliśmy, że go nie bierzemy, bo jak pojedziemy na urlop, to i tak pewnie będzie po kwiatku. Jedną bułkę taką z serem, pieczarki, bo będę dzisiaj robić pizzę, więc wzięłam pieczarki. To światło widzę, że trochę prześwietla, no ale trudno. Ziemniaki. Też tutaj do pizzy dwie szynki, jedna salami i druga taka. Boczek, rukola, szpinak, śmietanka 30 i tutaj dwie trzydziestki takie, które nie muszą być w lodówce na czarną godzinę. Makarony, takie one są takie trochę grubsze. Dwa wzięłam, gdzieś jeszcze jest jeden. Kalafior na dzisiaj na obiad, dawno nie jadłam. Mleko jedno, banany, ser tarty do tej pizzy, pierś z kurczaka, drugi ten taki makaron, myjki. I tu wzięłam dwa takie fiksy carbonara, mozzarella i ostatnia rzecz to masło i wzięliśmy jeszcze zgrzewkę wody. Więc to już na tyle. Ja to teraz idę rozpakować po lodówce i po szafkach. Bierzemy się za obiad. Dzisiaj na obiad mamy schabowego. Robię sos grzybowy, bo jeszcze mam grzybki z Polski. I do tego ten kalafior i ziemniaczki, także już nie mogę się doczekać. Teraz zrobię sobie tą bułkę, bo jestem głodna, a później myślę, że Wam pokażę, jak robię tą pizzę. Mam już takie spody gotowe, ale w sumie mogę Wam pokazać, co tam ciekawego daję do niej. Dobra, to idę robić obiad, bo jestem głodna i do usłyszenia. I później się do Was odzywam. Tutaj ziemniaczki już się gotują.
Kalafior. Tutaj mam przyszykowane masło klarowane do schabowego i tutaj sosik też już grzybowy zrobiony, także czekam i za chwilkę będę smażyć. Dopiero mówiłam, że jestem bardzo głodna, a tutaj jak na złość pisaliśmy ogólnie do Hausmeistera, tutaj takiego naszego, który się zajmuje naszymi blokami, bo w ogóle nie mieliśmy ciśnienia w zlewie i woda nam po prostu tylko tak kapała, więc nawet nie było jak pozmywać i musieliśmy zmywać przez ten 2 dni w sumie w łazience, bo tutaj się nie dało pozmywać i akurat mamy taki bałagan i wszystko akurat mieliśmy zrobione, już mieliśmy sobie nakładać, a przyszedł akurat do nas ten pan sprawdzać i właśnie tak się śmieje i zdziwiony, że obiad. No i teraz muszę czekać i taki wstyd, że taki bałagan ogólnie mieliśmy w kuchni, a on przyszedł, no ale trudno, widział, że obiad robimy. Także właśnie teraz nam to naprawia, a ja się zamknęłam w pokoju, no i czekam i umieram z głodu, a taki pyszny obiadek i niestety póki co nie zdążę go zjeść. Przy okazji, jak już czekam, to stwierdziłam, że odezwę się do Was, żeby Wam opowiedzieć tą moją historię. Jak widzieliście, poszliśmy sobie zjeżdżać, a co kto <laughs> dorosłym zabroni. I no ja tam parę razy zjechałam sobie i niestety my zjeżdżaliśmy ogólnie na workach, sobie <laughs> zrobiliśmy taką zabawę, że parę razy sobie zjechaliśmy na tych workach. Widziałam, taka starsza pani też sobie szła sama z sankami przez las i jak była górka, to po prostu sobie wsiadała i zjeżdżała. I ogólnie źle sobie chyba ustawiłam ten worek. Źle go ustawiłam jakby na drodze i po prostu z taką prędkością wjechałam prosto w drzewo. Normalnie tyle od drzewa, całe szczęście nie walłam w to drzewo, ale wjechałam w ten śnieg i tam takie patyki, kijaki. Byłam taka obdarta i obolała na tyłku, to mam takie siniaki, że nie pytajcie. Masakra po prostu, że nie mogłam siedzieć na tyłku. No i pierwsze co to się zapytałam właśnie koleżanki, czy kurtka moja jest w całości. To, że była cała brudna od śniegu, to nic nie widziała, a niestety Kuba zauważył, że mam podartą kurtkę moją ulubioną z tyłu. Nie jest to jakieś duże rozcięcie, no ale jest i przecież nie będę chodzić w dziurawej kurtce, także niestety, ale straciłam poprzez zabawę moją ulubioną kurtkę i ją podarłam. Później jak ten pan sobie pójdzie, to wam Pokażę, jakie mam rozdarcie na plecach. W ogóle nie byłam świadoma i pojechałam do sklepu sobie na zakupy. Ostatnio i Kuba mówi, że w sklepie mnie chciał mówić, żeby mnie nie denerwować, ale mam rozdartą kurtkę. No i taka dziurka. Dobrze, że w ogóle jakieś inne kurtki mam jeszcze. I mam ten płaszczyk elegancki, który kupiłam sobie ostatnio, ale on jest taki elegancki, no ale też w razie co jest. Więc taka historia. Więc taka historia i mam rozdartą kurtkę. I musiałam wejść w tą drugą. A to była moja ulubiona i właśnie dużo osób mi pisało, że mam ładną tą kurtkę. I teraz już nie mam. To ja teraz czekam na obiadek i dla Was widzimy się za chwilę. Tutaj mam te doniczki i będę przesadzać zaraz kwiatki. Tu jest sztuczny ogólnie, więc on do ustawienia gdzie indziej. Tego muszę podsadzić. I te dwa przesadzę w te dwie puste, także zabieram się. I ten niestety nie zmieści mi się tutaj. No już na bałaganie, ale to mniejsze o to. Znalazłam sobie taką doniczkę. I posadzimy w to. Dobrze, że mam ziemię, także no, także do dzieła. Nie wiem, czy wam będę pokazywać, czy nie. Skończyłam na razie, tak to wygląda. Nie wiem, czy to jest teraz czas na przesadzanie kwiatków, czy nie, ale ja przesadziłam i jak mi zwiędną, to przechodzę tym razem na kaktusy. I ta jedna jeszcze została mi pusta doniczka, ale w tego to już na pewno wsadzę kaktusa. No i skończone. Ale ciemność się zrobiła, ja przychodzę Wam pokazać moją dziurawą kurtkę, bo w ogóle mi to wyleciało z głowy, więc patrzcie. I chyba tego się zeszyć już nie da. W ogóle jaka ta kurtka ma brzydki kolor w kamerze. Ona nie wygląda taka, to jest... Dobra, nieważne, ale dziura jest tutaj i tu. No i niby to nie jest duże rozerwanie, jak ja tą kurtkę ubiorę, no to to po prostu widać i nawet jak chyba to się zszyje, też to będzie widać, także myślę, że się już nic z tym nie da zrobić. A tutaj moje kwiatki, które już, no, już nie najlepiej wyglądają. Trochę się rozeszły. No więc takim głupim sposobem pozbyłam się kurtki. I teraz będę polować na wyprzedaże. Znaczy już są, ale na kurtki tak jeszcze nie za bardzo. Ja chwilkę poczekam i myślę, że sobie kupię na wyprzedażach nową już jakby na przyszły rok, bo tą kurtkę ja ją chodziłam jakby zimą, jesienią i taką wczesną wiosną. Więc praktycznie w każdą porę ją nosiłam, a teraz mam takie typowo jakieś zimowe, więc muszę sobie coś kupić. O, jeszcze Wam nie pokazywałam, ale w końcu mamy większy telewizor.
Tam w tle Netflix, także taka mała jedna zmiana. Ja teraz po tych przesadzeniu kwiatków chwilę sobie posiedzę, odpocznę. Znaczy nie, że to jakiś duży wysiłek był, no ale chwilkę sobie pooglądam, co tam się dzieje na Facebooku, bo dzisiaj praktycznie nawet jeszcze nie miałam czasu zajrzeć tam. I wieczorkiem będzie robiona pizza, więc myślę, że Wam później pokażę moją pizzę. I to będzie na tyle w tym vlogu. Taki luźny, myślę, vlog wyjdzie z tego. Ale mam chęć ostatnio do Was troszeczkę ponagrywać, pogadać, częściej się odzywać i rozmawiać ogólnie na jakieś może tematy i w ogóle, a nie tylko pokazywać to, co się u mnie dzieje, bo chyba to jest nudne, mi się wydaje, jak tylko pokazuję w kółko to samo. No. Więc dobrze, do usłyszonka. Już mamy 20 godzinę, tutaj gar jeszcze nie pochowany, ale mniejsza o to. I przychodzę robić pizzę i dzisiaj cały czas poprawiam swoje włosy, bo już troszeczkę montowałam tego vloga. I tak mi się dzisiaj coś nie układałem, że no stoper poprawiam, ale też nie zwracajcie na to uwagi. I biorę składniki i lecimy. Ja mam takie spody gotowe na pizzę, kupiłam je na przecenie, ale spokojnie są ważne do marca. Do połowy marca gdzieś tu data była. No dobra, nieważne. I tak, do tego mam rukolę do posypania na wierzchu, ja lubię. Mozzarella i to są dwa spody, więc zrobimy dwie różne. Oczywiście pieczarki. To wszystko, to co ja Wam pokazywałam dzisiaj, ser. Dwie takie szyneczki, taką i taką i ketchup. I sos czosnkowy oczywiście, także lecimy. Dobra, i tak wyglądają dwie pizze i wstawiamy je do piekarnika.